Domu. Więc niech wszystkim nam Jezus Chrystus błogosławi, udziela potrzebnych łask, zdrowia, pokoju, radości, abyśmy mogli w kolejną Wigilię tu się spotkać. Wszystkiego, co najlepsze.
Kochani, w ten piękny dzień, który dzisiaj zebraliśmy się tutaj w tej sali, chcemy przybliżyć sobie dzień, kiedy Jezus zszedł na ziemię. I dlatego też z uwagą stojąc wysłuchamy słów według Ewangelii świętego Łukasza. W owym czasie wyszło rozporządzenie cesarza Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu z rodu Dawida, żeby dać się zapisać poślubioną sobie Maryją, która była brzemienną. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego syna pierworodnego, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoim stadem. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zeszła ich oświeciła, także bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Do tych słów, które przybliżają tajemnicę Narodzenia Pańskiego, chcę dzisiaj dodać. Boża miłość rozlała się na cały świat. Rozlała się w naszych sercach. Jezus przyszedł dla nas, dla naszego zbawienia. Zostaliśmy obdarowani w czasie Chrztu Świętego łaską wiary, nadziei i miłości. I to życie, które otrzymaliśmy od Pana, mamy w sobie rozwijać. Przeżywaliśmy w tym roku 1050. rocznicę chrztu Polski. Również przeżywamy i przeżywaliśmy naszą rocznicę chrztu, kiedy byliśmy my ochrzczeni. I to, co otrzymaliśmy od Boga, ma po prostu rozlewać się na wszystkich ludzi. I to pięknie dzisiaj w przedstawieniu ukazaliście, dlatego mam ułatwioną sytuację, bo nawiązało również To przedstawienie do Roku Miłosierdzia. Tego, który przeżyliśmy, a który nauczył nas wszystkich, abyśmy my całe swoje życie skupili wokół uczynków miłosiernych co do ciała i co do duszy każdego człowieka. Takimi chcemy być i takimi posyła na świat papież Franciszek, abyśmy dzielili się miłością, radością, tak jak przeżywać będziemy te święta Bożego Narodzenia, które są tuż i tuż. Dzisiaj to jest takie przedbiegi, ta pierwsza wasza Wigilia, tutaj spotkanie przy stole. Ale kiedy spotykamy się potem w rodzinnym domu, stwórzmy taki nastrój, że po prostu jesteśmy wszyscy razem, żebyśmy się nie dzielili, ale zawsze byli jedno, bo miłość wszystkich łączy. Tego życzę wszystkim bardzo serdecznie, z całego serca. Na te święta i na nowy rok 2017. Szczęść Boże.